Cześć wszystkim, z tej strony Szymi, witajcie w nowym odcineczku na moim kanale, a dzisiaj mamy One-Armed Robber. Po długiej, co prawda, przerwie nagrywania odcineczków. Ostatni filmik z głosem był 5 miesięcy temu. Czy jest to dużo? To jest prawie pół roku temu. Także witam jeszcze was raz w nowym odcineczku
Oczywiście zapraszam Was na mojego Discorda, ogólnie wszystkie linki i tak dalej macie w opisie, wszystkie rzeczy, informacje i tak dalej.
i zapraszam na moje live'iki, które się pojawiają praktycznie codziennie. Ostatnio były wczoraj i... Wczoraj był, przedwczoraj i dzisiaj jeszcze raczej będzie, bo jest dzisiaj, już wam mówię, 25. Także ja nagrywam 25, a kiedy wleci filmik, to nie mam pojęcia. Okej, jeśli ktoś w ogóle nie wie, o co chodzi w tej grze, to tak naprawdę mamy okradać rzeczy. Możemy albo robić okradanie w pewnym sensie jakby na głośno, albo na cicho. Dlatego na razie może się po prostu... Można biegać? Chyba tak. Rozejrzymy się w ogóle, co tu jest, bo na razie możemy tu normalnie sobie wchodzić. I też mamy w ogóle wskazówki w lewym górnym rogu. Czyli mamy tak, mamy, o, w ogóle możemy sobie ich zakajdanować czy coś takiego. Czyli mamy tutaj, mamy jakieś takie pierścionki i tak dalej. Wiem, żeby się tam dostać na rzeczy, to trzeba mieć taki klucz, który mam tam w tej całej przyczepce. Na razie gra, w ogóle tu nie mogę, co nie? Chyba nie mogę. Wiem, że musimy jakąś kartę znaleźć. Okej, jestem bezpieczny. Musimy znaleźć Utility Room Card. Są tu jakieś kamery? Mamy tu kamerę, nie wiem, czy ona się rusza. Okej, chyba się rusza. No, czyli jak widać, trzeba mieć klucz. A ja mam fajny sposób na ten klucz. Wziąć sobie o taki kluczyk. I teraz jest problem taki, że jeśli go trzymam w ręce, to ludzie się... O właśnie. Oni widzą, że mam coś podejrzanego. Ale jest fajna metoda. Złapać i wyrzucić. I tak cały czas idziemy przez to. W sumie na dłużej mogę. No i proszę bardzo, i to jest profesjonalnie. A i żeby właśnie tego używać, tego picklocka, to trzeba niestety tak myszką kręcić. Co my tu mamy? Mamy safe'a, mamy kamerę, więc tam się nie dostaniemy, tu się nie dostaniemy. Tam wiem, że jest właśnie inne wyjście. A na razie sprawdźmy, bo tam można u góry wejść. Tutaj jednak ja tam podziękuję. Ale myślę, że u góry będzie więcej rzeczy. No nie, no serio. No wy sobie chyba żartujecie, no przy końcówce już byłem. Dobra, mamy otworzone i czy jest tu jakaś kamera, coś tego typu? Nic nie ma. Jakiś pokoik. Mamy kartę i znalazłem tą kartę do... Wyłącz alarm. Chyba tutaj jest alarm. Musimy to zrobić taktycznie i na spokojnie. Dobra, to już jest pusto. Można w ogóle takie... Można pączki wziąć? Nie można. Szkoda. Dobra, to otwórzmy sobie w takim razie tu. To się postaram, bo ciężko się otwiera. Proszę.
Trzeba iść jednak po pistolet, wiecie? Okej, nikt nic nie wiedział, nikt nic nie słyszał. Aha, to bierze wszystko naraz. No to będzie teraz problem, duży problem. Ty możesz być cicho, tak nie przejdę, co nie? Nie ma szans, że tak przejdę. No to teraz jest problem. Jak tam... Mam pomysł. Musi ten gościu tu przyjść i jeszcze raz zawrócić. Już tam jest? Co tak szybko? Dobra, szybko, szybko, szybko. To jest blokada. To był chyba jednak zły pomysł, wiecie? To był bardzo zły pomysł. Jak jest open? Co strzelasz? Co już tu robi policja? Dawaj szybciej, szybciej. Przy okazji amunicję pozbieram. Dobra, mamy pierwszego rozwalonego. Szybko na górę. Otwieraj te drzwi. Co was tak tu dużo? Dobra, rozwalone. Break into the... Jak ja mam to rozwalić? Suńcie się. Do widzenia. Jak ja mam to rozwalić? Nie wiem, zobaczę najpierw do autka, może tam coś będzie ciekawego. Ja za bardzo już amunicji nie mam. Nie wiem, czy to ty mam to robić, czy czym? A tu. O kurde. Mamy to. Otworzone już? No. Szybko po torbę, muszę zdążyć. Dobra, idziemy. Szybko. To jest szybka bardzo misja. Musimy teraz uciekać z pieniążkami. No dawaj, dawaj, dawaj. Zamknij. Dawaj kaskę. Co my tu mamy do zbierania? Jakieś takie rzeczy. Jakieś drogie zegarki widzę. Wiem, że są jeszcze pieniądze są jeszcze tam na początku. Przy wejściu. No. Jak oni przez ścianę przeszli? Dobra. Sztabka złota. O, to będzie dużo warte. Jaki dźwięk był. On już się powoli wysypuje. O ja ciebie.
No to ja ginę. Nie, no serio, a tak dobrze szło. No wy se chyba żartujecie ze mnie. <laughs> No powiem tak, no leciutko ciężko się to robi. Więc jak kliknę, to będzie całkiem restart. Co? No nic, jeśli chcecie w takim <laughs> razie kontynuację z tego, bo no nie powiem, tak średnio mi coś poszło, wiecie? Tak średnio. Dobrze, no to w takim razie dziękuję za oglądanie odcineczka dzisiaj. No i nie zapomnijcie zostawić oczywiście subika i lajka, bardzo was do tego zachęcam, ale nie zmuszam. Ja proponuję, to jest bardzo dobra propozycja, za to nic nie płacicie, a mnie bardzo jakby wspomoże i tak dalej. Także dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, no i siemka.